Piekło to termin w chrześcijaństwie oznaczający karę, którą otrzyma skazany grzesznik za swoje winy. Jeśli Bóg tak zdecyduje, daną duszę mogą spotkać rozkosze raju albo przerażające cierpienia w piekle. Pytanie tylko, gdzie właściwie jest piekło? Czy kara w piekle jest wieczna? Czy teraz w piekle są dusze i czy większość ludzi tam trafi? A może jednak otrzyma łaskę raju? O wszystkim tym mówi Biblia i kilka innych źródeł dotyczących chrześcijaństwa. Zapraszamy na film o tajemnicy piekła. Najbardziej działający na wyobraźnię obraz piekła znajduje się w Księdze Objawienia. Czytamy tam: a inny anioł trzeci przyszedł w ślad za nimi, mówiąc donośnym głosem: jeśli kto wielbi bestię i obraz jej i bierze sobie jej znamię na czoło lub rękę, ten również będzie pić wino zapalczywości Boga, przygotowane, nierozcieńczone w kielichu jego gniewu, i będzie katowany ogniem i siarką wobec świętych aniołów i wobec baranka, a dym ich katuszy na wieki wieków się wznosi i nie mają spoczynku we dnie i w nocy, czciciele bestii i jej obrazu, i ten, kto bierze znamię jej imienia. Większość ludzi pójdzie do piekła. Wchodźcie przez ciasną bramę, bo szeroka jest brama i przestronna ta droga, która prowadzi do zguby, a wielu jest takich, którzy przez nią wchodzą. Jakże ciasna jest brama i wąska droga, która prowadzi do życia, a mało jest takich, którzy ją znajdują. To najbardziej przygnębiająca, bolesna rzecz zapisana w Biblii. Według niej większość z nas trafi do piekła, gdzie zostanie nam wymierzona kara, którą nawet ciężko sobie wyobrazić. Święta Faustyna Kowalska tak opisuje w swoim dzienniczku piekło, które ujrzała. Dziś byłam w przepaściach piekła, zaprowadził mnie tu anioł. To kary, które tam widziałam. Pierwszą jest ta, która stanowi piekło, to utrata Boga. Druga, ogromny wyrzut sumienia. Trzecia, świadomość, że to już nigdy się nie skończy. Czwarta, to wielki ogień, który będzie przenikał duszę, ale nie zniszczy jej. Ten ogień jest duchowy, zapalony siłą gniewu Bożego. Piąta, to ciemność oraz silny duszący zapach. W tej ciemności widać jednak wszystko. Widać tam przerażające demony. Szósta to jest towarzystwo szatana. Siódma jest to ogromna rozpacz, nienawiść Boga, złorzeczenia, przekleństwa.
Czy kara w piekle jest wieczna? Objawienie 20:10 mówi: a diabeł, który ich zwodził, został wrzucony do jeziora z ognia i siarki, gdzie znajduje się też zwierzę i fałszywy prorok, i będą dręczeni dniem i nocą na wieki wieków. Czy jednak tylko diabeł trafi do jeziora z ognia i siarki? Nie, bo we fragmencie Objawienia 21:8 opisane jest: a dla tchórzów niewiernych, obmierzłych zabójców, rozpustników, guślarzy, bałwochwalców i wszelakich kłamców, udział w jeziorze gorejącym ogniem i siarką, to jest śmierć druga. Mateusza 25:46. I pójdą ci na mękę wieczną, sprawiedliwi zaś do życia wiecznego. Z drugiej strony można znaleźć sporo ekspertów do spraw Biblii, którzy twierdzą, że według Biblii kara w piekle nie jest wieczna. W Biblii słowo wieczny ma wcale nie być tłumaczone jako nieskończone, ale najczęściej ma oznaczać po prostu coś długotrwałego. Karą za grzech ma być tak naprawdę śmierć. Co prawda w czasie cierpienia, ale śmierć. Każdy w tym ogniu, zanim zniknie na zawsze, będzie doznawał katuszy. Jedni dłużej, inni krócej. Najdłużej ma cierpieć diabeł. Aby dowiedzieć się, gdzie znajduje się piekło, należy spojrzeć na fragmenty Biblii. W Jana 5:29 mowa, że zmartwychwstanie sprawiedliwych będzie ku życiu wiecznemu, podczas gdy zmartwychwstanie bezbożnych będzie ku potępieniu i gniewowi Bożemu. Ten sam pomysł można znaleźć w Księdze Objawienia, kiedy źli są wskrzeszani z grobów. Kiedy źli zostaną wskrzeszeni i zakryją powierzchnię ziemi, diabeł przekonuje ich, by zaatakowali umiłowane miasto Boga. Przeżył śmierć kliniczną i namalował obraz tego, co widział. Link do filmiku na ten temat w opisie. W tym momencie z nieba zstępuje ogień i niszczy bezbożnych i szatana, co jest opisane w Biblii w Księdze Objawienia. Tu krótki fragment. I wyjdzie, by omamić narody z czterech narożników ziemi, Goga i Magoga, by ich zgromadzić na bój, a liczba ich jak piasek morski. Wyszli oni na powierzchnię ziemi i otoczyli obóz świętych i miasto umiłowane, a zstąpił ogień od Boga z nieba i pochłonął ich. Fragment listu mówi za to, że ogień Boga zniszczy planetę, więc to oznacza, że te płomienie pojawią się na całej ziemi. A jak złodziej w nocy przyjdzie dzień Pana, w którym niebiosa z wielkim hukiem przeminą, żywioły rozpalone ogniem stopią się, a ziemia i dzieła, które są na niej, spłoną. Czyli w czasach ostatecznych piekło, czyli piekielne niszczące płomienie, ujawnią się w Polsce i wszędzie indziej. Maryja o piekle w pierwszej tajemnicy fatimskiej. Pierwszą była wizja piekła. Matka Boża prosiła: ofiarujcie się za wszystkich grzeszników i mówcie często, zwłaszcza gdy będziecie ponosić ofiary. O Jezu, czynię to z miłości dla Ciebie, za nawrócenie grzeszników i za zadośćuczynienie za grzechy popełnione przeciwko niepokalanemu sercu Maryi.
Przy tych ostatnich słowach rozłożyła znowu ręce, jak w dwóch poprzednich miesiącach. Promień światła zdawał się przenikać ziemię i zobaczyliśmy jakby morze ognia. Zanurzeni w tym ogniu byli diabli i dusze w ludzkich postaciach, podobne do przezroczystych, rozżarzonych węgli. Postacie były wyrzucane z wielką siłą wysoko wewnątrz płomieni i spadały ze wszystkich stron, jak iskry podczas wielkiego pożaru, lekkie jak puch, bez ciężaru i równowagi, wśród przeraźliwych krzyków, wycia i bólu rozpaczy, wywołujących dreszcz zgrozy. Diabli odróżniali się od ludzi swą okropną i wstrętną postacią, podobną do wzbudzających strach nieznanych jakichś zwierząt, jednocześnie przezroczystych jak rozżarzone węgle. Przerażeni podnieśliśmy oczy do naszej Pani, szukając w niej pomocy, a ona pełna dobroci i smutku rzekła do nas: widzieliście piekło, do którego idą dusze biednych grzeszników. Profesor Howard Storm w wyniku problemów z dwunastnicą musiał być natychmiast operowany. Ból był nie do zniesienia. Gdy zamknął oczy, czuł jednak, że się zapada, aż w końcu obudził się, nie czując żadnego bólu. Cały czas jednak był w szpitalu. Jednak nie leżał, a stał obok swojego ciała i lekarzy, którzy go operowali. Mężczyzna w pewnej chwili zauważył też swą żonę, ale choć tak bardzo chciał, by ona go usłyszała, to niestety bezskutecznie. Kobieta go nie widziała ani nie słyszała, a profesor był przerażony. Co ciekawe, po chwili usłyszał tajemnicze głosy, które mówiły: wyjdź stąd jak najszybciej, bardzo szybko, bo my czekamy tu na ciebie od tak dawna, aby ci pomóc. Posłuchał tych głosów i ruszył ku nim. Jednak gdy to zrobił, poczuł, jakby się teleportował w jakieś inne miejsce, rozciągające się na setki kilometrów. Szedł długo, aż w końcu kogoś zauważył. To byli ludzie, wyglądali mrocznie, bardzo bladzi, wręcz biali. Profesor bał się ich, ale tak bardzo czuł się samotny i chciał z kimś porozmawiać. Niestety to na nic, bo im bardziej się do nich zbliżał, tym oni bardziej się oddalali. Profesor szedł długo, a im szedł dalej, to robiło się coraz ciemniej, a wokół niego pojawiało się więcej postaci. Były mroczne, miały nienaturalnie wydłużone twarze i wyglądały przerażająco. Niektóre szły, inne unosiły się w powietrzu, uśmiechały się, ale był to uśmiech straszny. Z czasem te postacie przybliżały się do niego i krzywdziły go. Profesor płakał, błagał o pomoc, a w pewnej chwili ujrzał wielkie i potężne światło, które jakimś cudem zabrało go z tego miejsca. Wtedy obudził się ponownie w szpitalu. Przeżył śmierć kliniczną i namalował obraz tego, co widział. Link do filmiku na ten temat w opisie.